Działa, nie?
Ale co, masz się zrespić czy zaraz?
Ta, zobaczymy, kurwa, właśnie. Będzie jak kliknę odwrót, kurwa, nie? I ten. Czy będzie Boba dalej wybrany tam wtedy, czy nie?
To patrz tam.
Czekaj. Wezmę postać i... Nie, to Palpatina mi dało chujowo, kurwa. Nie tak to miało działać. Cóż. Jeszcze raz. Jeżeli tak nie podziałam, po co? A ty Wudera wziąłeś. O, o. I pewnie Boba będzie wybrany, kurwa, tam. Ach, chuj wiem.
Zaraz walić.
Pewnie, że walić po co, pewnie, że walić, a ty co? O!
O.
Nie, tu nie wolno tu mówić, tam Boba jest. Uuu. Frajer nigerski tam jest w środku. Aha. To przyciągnął, kurwa, na górę. Hm. Możesz udawać, że tam walczysz z nimi, nie? Ale w plecy będę walił. Ej, no kurwa, szmato pierdolona jebana, kurwa. Chuj ci w odbyt, kurwa, ja pierdolę. Nic nie, kurwa, zakradnie się, nic niesłyszalne i chuj tam, kurwa. Ty kurwa pizdo jeban, dawaj, kurwa, dawaj, dawaj, kurwa. No dawaj, kurwa. I co się boi? Siaja, he, pa, siaja, he, siaja, he, siaja. O kurwa, ciężkowy blok nie działa, ho, ho, ho. Kurwa, niedobrze, bo Hanek tu jest. <clears throat> Jest ta pizda tu. Nie, Lukę! O kurwa, o nie, tak się nie bawię. Już tu mam dwóch Jediów, kurwa. Niedobrze, na końcu jetpacka zostawiłem. Wypierdalać, wypierdalać. Dobra, S. Wiesz?
Tak. Zanim tam dobiegnę, to...
Ja jestem gównem odpalone, kurwa, biega. Pode mną Hanek.
O, no, nagle wszyscy mają high level.
No przecież. O, opa! Mm, magia, kurwa! Tak, dziesięć puszy na ryjcze. O, nasz team jak zawsze jest co? Gówno. Hehe.
O zdechnij tym Hanem, ty kurwa cioto, ja pierdolę, ile można, kurwa. O, pizda śmierzyć. No, już nie śmie, no to leży.
Dobra, mamy Island, jest git.
No to kurwa od dołu tam idą. Lukę. Wypierdalaj. Dobra, kurwa śmierzyć. Kurwa, jetpacka już nie ma. Nie fajnie, nie. O kurwa, trzech mam przed ryjem. Super, zajebista gierka, kurwa. Piu, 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 piu. Nie zesraj się. Daj na tę środkową platformę zaraz.
Zara, to walczę na razie z Anakinem. Jeszcze zobaczymy.
Okej. Okay. Ja, ja się skitrałem na razie, mało H P. Dobra, i już lecę na tą pizdę z rakietami. Fajny. Frajer, ale he. Kurwa, dziesięciu strzelców od razu się tu kurwa zespili, czy co? Ja pierdolę. Puskę. O kurwa, prawie, prawie się zjebałem, kurwa, jetpacka. No nie idź tą pizdą na pałę, kurwa mać. Za bambus jebany, kurwa. Na środku? Luke.
Aha.
A, widziałem oczywiście.
Chętnie.
Kto by się spodziewał, nie? Dobra, wypierdalaj. No i on to przeżył, kurwa. Fajny push na ryj. Spierdalaj, szmato, kurwa, głupia, pierdolona pizdo. Ty jeszcze żyjesz, o kurwa. Tak to przejebiemy niedługo, jak będziemy się tak wykurwiać. Dobra.
No.
Co? Weź się cofnij tutaj może lepiej. A, dobra.
Okej.
Super.
No i co ja mam wziąć niby? Gówno.
Pewno lepiej byłoby się nie wypierdalać tak na pałę. Jak oni to robią, kurwa. Pusk, he, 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 pusk. Mm, pusk.
Muszę przecież, ktoś musi kille robić.
Pusk, mm, pusk.
Nie nasz team, nie nasz team.
Tak, to by się spodziewał, nie? Że będą dwa boty, kurwa, nic nie robiące. Że się zjeba sam beka tu.
O. No i na pałę, na pałę, na pałę.
Anakin. No nic nie trafiłem. A mnie przyciągnie, oczywiście, hehe. No już pizdy, kurwa, tu weszły. Ja pierdolę.
Wychodzę. Jestem znowu.
Skąd ja dostałem? O kurwa. Nie, tak się nie bawię, spierdalaj. Dawaj ją. Teraz jeszcze z tą pizdę, kurwa, wyjebam. No i przeżyła może, no na pewno, kurwa. Pierdalaj. Hanek za tobą. Bierz go, bo mnie zajebie. Dobra, żyję.
Aha, fajne duszenie, był tyłem do mnie. Hmm.
Nie zadziałało, kto by się spodziewał. <laughs>
Leja. Leja mnie goni.
Łeb. Jest w sumie nie najgorzej jest się gdzie schować w ogóle. Co to było? Pierdalaj. Niedobrze. Dobra. Ej, kurwa, zrespił się przede mną. Bruch.
Uciekaj, tam jest dwóch w sumie, bo trzech.
Chodź, chodź. A, że wygrywamy. Mm. Impossible. Mm.
S. Spierdalaj, kurwa. S. Kurde. Oj, kolejnego rzucił.
Każda porażka zostanie osądzona.
Piu, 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 granciki, piu, piu.
Dobra, dawaj.
S. S. <clears throat> Bruch. Chodzi to łażenie na pałę, ja pierdolę. Ten dziewiętnaście koła skąd, kurwa? Ja jebie.
No bo Biden.
A, no tak. Siemolowi, bruch.